Świąteczne nagrody za elitę, player picki za SBC oraz paczka z gwarantowaną ikoną. To zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Ja oczywiście jestem Adryan i chciałbym Wam życzyć wesołych świąt, zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń. Mam nadzieję, że spędzicie ten czas z rodziną. No i po prostu, moi drodzy, wszystkiego, wszystkiego dobrego z okazji świąt Wam życzę. Wy oczywiście zostawiacie łapki w górę pod tym filmem, bo na 3,5 tysiąca lajków pod tym odcinkiem lecimy z kolejną paczką z gwarantowaną ikoną, oczywiście na moim głównym koncie. Oprócz tego subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych filmów i streamów na tym kanale. No i w komentarzu napiszcie, jak tam wasze świąteczne nagrody. Mam nadzieję, że coś ciekawego Wam dorpnęło. Mam nadzieję, że EA dał Wam jakiś prezent pod choinkę w nagrodach. Koniecznie się pochwalcie lub pożalcie w komentarzu, bo u niektórych pewnie było gorzej. No a teraz już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Szukasz sprawdzonych coins do FUT? Na supercoinsy.pl trwa właśnie promocja, dzięki której z kodem FREEZE dostaniesz 10% zniżki. Do tego zakup coins to szansa na wygraną jednej z trzech nowych nagród. Sprawdź też dwa dodatkowe konkursy, w których możesz wziąć udział totalnie za darmo. Więcej info w opisie filmu. Polecam. Główne konto, bardzo długo wyczekiwana przeze mnie elita. W końcu udało się ją wbić i dzisiaj nadchodzi dzień, w którym otwieramy nagrody za tą, powiedzmy, wymarzoną rangę. W końcu się udało to zrobić, więc w końcu trafmy coś dobrego. Za Division Rivals biorę paczki niewymienne, ponieważ chcę sobie zrobić paczkę z ikoną po tych nagrodach. Więc zabieramy sobie po prostu niewymienne mega paczki rzadkich kart. Natomiast FUT Champions, tutaj sprawa jest prosta. Oczywiście, tak jak mówię, Elita 3, będą 3 player picki, będzie paczka z trzema informami, jest 70 tysięcy monet i paczka za stoka. Także oczywiście pokładamy tutaj wielkie nadzieje. No jeżeli chodzi o player picki, no to w składzie grałbym tylko Hernandezem z Milanu, ale zawsze spoko było trafić polskiego napastnika do testu, na pewno bym go użył, ale zaczynamy od nikogo ciekawego. Niestety weźmiemy sobie Andre Silva 8-2. Także zaczynamy średnio, ale teraz będziemy szli z overallem w górę. Przynajmniej mam nadzieję, że to będzie najgorszy pik. Dobra, drugi pik za elitę. Zobaczmy, czy opłaca się wbijać tą rangę. No, patrząc na to, co tu się dzieje, to absolutnie się nie opłaca. Ale dobra, w porządku. Trzeci player pick. Chociaż dajcie jakiś overall na przepałkę, no. Halo. Aha. Ja chyba po prostu w player pickach nie mogę trafić nic dobrego i tyle. Mega paczka. Może chociaż tutaj znajdziemy coś ciekawego. Otóż nie. Walkoutu nie ma. Ale chyba jest karta Inform. Oj tak, to będzie on. To będzie Szwoch, jedyny niepowtarzalny Inform 75, który absolutnie do niczego mi się nie przyda. Mega paczka znowu. Kolejna próba trafienia czegoś, czegokolwiek fajnego. Oczywiście nie ma walkoutu, bo po co to komu? Ekrany mamy za to. Wow, Brazylia, SPO, Oscar. Świetnie. Mega paczka rzadkich kart. Wcześniej była tylko mega paczka, teraz rzadkich kart, więc zamiast 8-3 overalla może 8-4 trafimy nawet. No kto wie, jej może tutaj poszaleje. Finlandia, bramkarz. Hradecki.
Okej. Dobra, niesamowita mega paczka dodatkich kart znowu. To może być... Nic. Ha! Dali mi wiszkę, nie no, super. Chciałem tu trafić overale do SBC, ale widzę, że absolutnie to nie w tą stronę poszło. A zróbmy taki myk, że najpierw otworzymy w tym tygodniu paczkę z trzema informami, a potem za 100k. A czemu nie? Idzie paka z trzema informami. Tu i tak nie walkoutu nie będzie. Jest większa szansa, że będzie walkout w paczce za 100k niż tutaj. Mówiłem, mówiłem, mówiłem. No niemożliwe to jest, no co to jest? Niesamowite, 3 razy 8, 2 overalla mi dają, no. Dobra, paczka za 100k. Będą nagrody za elitę bez walkoutu, nawet w player pickach, bo przypominam, informy mają walkout od 8-4 overalla, ja w piku miałem najwyższy overall 8-3. Patrzcie na to, nagrody za elitę bez karty wartej więcej niż 10 tysięcy. No nie no, jest walkout, więc będzie chyba karta warta więcej niż 10k, ale moi drodzy, nie ukrywajmy, szału nie ma. Nie, Jimenez, on nie jest warty 10 tysięcy. To nie jest karta warta 10 tysięcy, nie będzie karty wartej 10k w nagrodach za elitę. Nie będzie. Nie ma! Nie ma karty wartej ponad 10 koła! Moi drodzy, 10 koła! Nawet żadna karta nie kosztuje. No i to jest najlepszy dowód na to, po raz kolejny w tej Fifie za Golda 1 trafiam lepiej niż za Elitę. Czy to w pikach nawet, tam i tak trafiam 8-5 overall max, ale nawet jeśli, to trafiam więcej w pikach za Golda 1 niż za Elitę, a w paczkach tym bardziej. Bez sensu jest wbijać Elitę, jeżeli nie masz szans wbić Elity 1, jeżeli w tej grze nie masz szans wbić Elity 1, bo jesteś naprawdę zajebisty, takim jesteś kozakiem, to nie ma po co wbijać elity. Jeżeli jesteś na poziomie Golda 1, Elity 3, tak jak ja, pół na pół, to zostań na tym Goldzie 1, nie denerwuj się, zagraj sobie spokojniej, baw się grą, testuj sobie karty, nie tryharduj pod elitę, bo to się pod żadnym względem nie opłaca. No chyba, że masz ogromną satysfakcję z bicia rangi. Wtedy spoko, polecam, ale tak, bez sensu. No nie no, jestem tak wkurwiony tymi nagrodami. No tutaj kusi mnie, żeby w ruch poszły jakieś FIFA pointsy jeszcze, no naprawdę. A chuj, święta są. Wydajemy pieniądze. Dobra, otwórzmy te paczki 8.1+, spróbujmy szczęścia. O, walkout to jest nawet niesamowite. Czyli już jest coś ciekawszego niż w nagrodach za elitę. Robertson, dobra. Zawsze spoko. Może ktoś jeszcze? No nie. Ojej, oj, tu nie będzie walkoutu już pewnie. Oczywiście, że nie. To dajcie chociaż 3 razy 85 overalla w tej parce teraz. Kolumbia, no nie, to będzie Falcao. Czyli... Nie, nie Falcao. Zapata? Dobra, ostatnia paczka. Nie ma walkoutu, no nie. Ale lipa. Portugalia, LP, Rafa. No nie, Guerreiro. Dobra, mamy 10 pików. Miejmy nadzieję, że tutaj nam wyleci coś, co nam się przyda w SBC o ikonę i jakoś uratujemy sprawę. Pierwszy pik, Jordi Alba 8-6. No to już jest lepszy traf niż za elitę, no to jest niesamowite. W tej FIFA, w tej grze po prostu się albo ma szczęście, albo się go nie ma i tyle. Lecimy dalej. Gorecka. Uwaga, uwaga, kolejny zawodnik.
Nie no, no ja biorę Mendiego, bo podmienię sobie go w składzie i dostanę 50 koła monet. Bez kitu, to jest super traf. I jedziemy dalej. Kurde, Banega już chyba jest niewymienny w klubie. Koke. Ej, no to są dobre piki, naprawdę. I lecimy dalej. Kanales, no dobra. No tutaj już tak świetnie nie było. Dobra, ale spoko, jest ten Mendy, nie? Dobra, przepalamy ostatnie SBC na ikonę. Nagrody mnie nie popieściły, mam nadzieję, że paczka będzie git. Jeżeli chodzi o wydatek na całe SBC, to bodajże jakieś 170 tysięcy coinsów, 180, może 200 maksymalnie, gdzieś tak to mniej więcej wyglądało. Paczkę zrobimy sobie z szukaniem po klubie, po narodowościach tej ikony. Chciałbym, żeby te emocje trwały dłużej, tym bardziej, że nie chcę się po prostu od razu zawieść po raz kolejny dzisiaj. Muszę, mam nadzieję, że się ostatecznie nie zawiodę, ale dobrze wiem, jak w tych paczkach z ikoną bywa. Dobra, uwaga, uwaga. Paczka się w tym momencie otwiera. Idźmy alfabetycznie dzisiaj, z pominięciem oczywiście tych narodowości stąd, ale alfabetycznie. Czyli na A nie mamy nikogo. Zacznijmy od Bułgarii. Dobra, czy to będzie Stoiczkow? No nie. To teraz cyk. Chorwacja. Szuker. Nie, to nie jest Szuker. Paweł Nedved lub Petr Czech? Też nie. Na razie dobrze, na razie dobrze. Dania. O nie, proszę nie. Uff. Więc Finlandia i Jari Litmanen. Też nie. Ghana, Essien? To by nie było tak źle, ale to nie jest Essien. Irlandia, nie, proszę nie. Dobra. Irlandia Północna, George Best, nie obrażę się, ale to nie jest George Best. Kamerun, Eto, dajcie Eto. No nie, no czemu to nie mógł być Samuel? Oj, Meksyk, kurczę, no nie. Uff, dobra, bo już się jakoś tak wystraszyłem strasznie tego Meksyku. Nigeria, Okocha, nie. Na szczęście nie. Później Rosja, nie. Dobra, nie. Ej, nie wiem, jakoś strasznie się dzisiaj boję, że to będzie totalna tragedia. Na przykład Hadzi. Nie, no nie, no nie! Ej, co ja mam z tymi ikonami? Same H, Auri, Hierro, Hadzi. To jest niesamowite. Raz był Schweinsteiger, a tak tu trafiam ikony z nazwiskiem na H cały czas. Nie, to jest porażka. Naprawdę to jest porażka.